Po utworzeniu zespołu lub w trakcie pracy z nim możemy mieć potrzebę udostępnienia naszym uczniom różnego rodzaju dokumentów. Możemy w tym celu wykorzystać na przykład kartę Pliki dostępną na kanale ogólnym. W tym celu wybieramy kanał ogólny, a następnie przechodzimy do karty Pliki. Warto zauważyć, że na tym kanale podczas zakładania zespołu utworzony został folder Materiały z zajęć. Zamieszczone w nim dokumenty uczniowie będą mogli jedynie odczytać lub pobrać. Nie będą mogli zmienić ich zawartości ani usunąć. Jeśli na tych zasadach chcemy udostępnić klasie dokumenty, przechodzimy do folderu Materiały z zajęć, wybierając jego nazwę. Następnie możemy skorzystać z jednego z dwóch sposobów przekazania dokumentów do zespołu. Pierwszy z nich to wybranie opcji Przekaż dostępnej w menu karty Pliki. Po jej rozwinięciu widzimy, że możemy przekazywać pojedyncze pliki bądź całe foldery. Jeżeli wybierzemy pierwszą z opcji, otworzy się okienko Eksploratora Windows. Następnie możemy wyszukać materiały, które chcielibyśmy przekazać. Jeśli na przykład znajdują się na pulpicie, to wybieramy odpowiedni folder, a następnie wybieramy odpowiedni podfolder i w końcu wybieramy plik, który chcielibyśmy przekazać. Jeżeli klikniemy na przycisku Otwórz, plik zostanie przekazany do folderu Materiały z zajęć, w którym ostatnio byliśmy. Chwilę trwa przekazywanie materiałów, natomiast po ich przekazaniu nazwa przekazanego pliku pojawi się na liście dostępnych dokumentów w tym folderze. Wygodniejszym może jednak okazać się drugi sposób. Wystarczy pomniejszyć okienko aplikacji Teams, żeby nie zajmowało obszaru całego ekranu. Następnie przejść do folderu, z którego chcielibyśmy skopiować materiały dla naszych uczniów. Po jego wyświetleniu natomiast zaznaczyć na przykład pojedynczy dokument, który chcielibyśmy przekazać do otwartego w tym momencie w oknie aplikacji Teams folderu na kanale ogólnym. W tym celu wybieramy nazwę określonego dokumentu i przeciągamy go następnie za pomocą myszy nad otwarte okienko, w tym wypadku folderu Materiały z zajęć. Po upuszczeniu przycisku trwa chwilę przekazywanie dokumentu. Gdy zostanie zakończone, zostaniemy powiadomieni odpowiednim komunikatem oraz nazwa pliku pojawi się w spisie wszystkich dokumentów dostępnych w otwartym folderze. W taki sposób możemy przekazywać nie tylko pojedyncze dokumenty, ale także całe foldery bądź dokumenty i foldery jednocześnie. Wystarczy zaznaczyć na liście wszystkie dokumenty, które chcielibyśmy przekazać. Następnie za pomocą myszy przeciągnąć je na otwarty folder w aplikacji Teams. Po jego upuszczeniu chwilkę trwa przekazywanie. W zależności od zawartości folderów proces ten może zająć mniej albo więcej czasu.
Możemy także kliknąć na odpowiedniej opcji, by przejrzeć stan przekazywania poszczególnych dokumentów, które znajdowały się w folderach i podfolderach, które żeśmy przekazali do aplikacji Teams. Kiedy przekazywanie zostanie zakończone, zostaniemy również poinformowani o tym fakcie. Możemy w tym momencie zamknąć okienko podglądu. Od tego momentu wszystkie dokumenty, które żeśmy przekazywali, są już dostępne w ramach zespołu w folderze, do którego zostały przekazane, a jeśli tym folderem były materiały z zajęć, uczniowie będą mogli jedynie je przeglądać, pobierać na swoje komputery, ale nie będą mogli dokonać w tym miejscu żadnych zmian, ponieważ nie mają prawa edycji. W ten sam dokładnie sposób możemy postępować, przekazując dokumenty na karty pliki w dowolnym kanale, który żeśmy założyli w ramach naszego zespołu. Niezależnie czy jest to kanał prywatny, czy jest to kanał standardowy, dostępny dla wszystkich członków naszego zespołu. Dziękuję za uwagę i życzę powodzenia w korzystaniu z aplikacji Teams w pracy z Waszymi uczniami.